Dzień dobry wieczór. Tak na szybko, mam nadzieję, z przemyśleniami. Postanowiłam się nimi podzielić. Przemyślenia z dwóch ostatnich, czy trzech ostatnich dni po ostatnich wydarzeniach, które mi się nasunęły i po prostu postanowiłam się z tymi przemyśleniami, tymi refleksjami podzielić i tymi wnioskami i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Może ktoś skorzysta. O, tak lepiej. Może ktoś skorzysta, a może nie. To jest tylko mój punkt widzenia generalnie. E, nasunęło mi się to zwłaszcza po takiej sytuacji. Miałam, kiedy to? W środę? Tak. Taką rozmowę z koleżanką i ona jakoś tak trochę otworzyła się przede mną i generalnie nie będę tu przytaczać całej rozmowy, to jest jej prywatna sprawa i tak dalej. Natomiast zakończyła generalnie w taki sposób, że nie czuje się za bardzo lubiana przez swoich znajomych, przez ludzi wokół w ogóle. Jakoś obawia się, że nie jest lubiana, że ludzie jej nie lubią. I wtedy spojrzałam na nią tak prosto i się jej zapytałam, takie coś mi przyszło, prosto z mostu wgląd. Słuchaj, a czy ty lubisz siebie? I to ją tak na chwilę zatrzymało. Zaczęła się zastanawiać i mówi, wiesz co, no nie za bardzo. Ja mówię, ale jeżeli nie lubisz siebie, to widzisz, co się teraz dzieje. Szukasz ludzi i patrzysz, czy cię inni lubią, a sama nie lubisz siebie. Czyli pytanie, czy ty uważasz, że jesteś na tyle warta, żeby inni cię lubili? Po pierwsze. Po drugie, jeżeli nie lubisz siebie, to szukasz każdego człowieka z otoczenia i oczekujesz, że on cię polubi tak, jak ty nie potrafisz polubić siebie. Czyli generalnie oczekujesz od ludzi z otoczenia, twoich najbliższych zwłaszcza, żeby wykonali za ciebie twoją robotę.
I tak, to są przemyślenia i wnioski, które są też związane <laughs> z moimi osobistymi zmaganiami dotyczącymi poczucia własnej wartości i tego też, czy ja e, mam prawo w ogóle myśleć, że inni ludzie mnie lubią i tak dalej. Więc pierwsze to jest poczucie własnej wartości. I do tego nawiązałam. Jeżeli człowiek siebie sam nie lubi, a szuka z otoczenia, żeby go wszyscy inni polubili, to tak naprawdę zawsze się rozczaruje i nigdy nie będzie miał dość. Może czasami dojść nawet do tego, ja obserwowałam nieraz takie sytuacje, że ktoś narzeka i dosłownie walczy o szacunek i uznanie otoczenia. I narzeka, że nie dostaje tego. Ale nieustannie o to walczy, a od niego, z jego podświadomości aż bije ta energia: ja nie uważam, że jestem wart. Więc w jaki sposób otoczenie wtedy ma odpowiedzieć? Jeżeli ten człowiek z siebie to wypiera, że nawet tego nie widzi, jakby mu powiedzieć, przecież ty sam siebie nie lubisz, sam nie uważasz, że jesteś wart uznania, szacunku, czy tego, żeby cię lubić, to czego ty oczekujesz od otoczenia? I wtedy taka osoba, która wypiera, to powie, jak ty możesz w ogóle w taki sposób do mnie mówić? Co ty, co, co to za pierdoły w ogóle? Wypieranie. No to w jaki sposób człowiek ma się dowiedzieć, że wyrzuca z siebie dosłownie na całe otoczenie taki komunikat: nie jestem wart. W jaki sposób ma dostać wiadomość zwrotną, która ma nim potrząsnąć? Tylko w ten sposób, że całe, cała rzeczywistość, życie, całe otoczenie będzie mu pokazywać. Będzie mu pokazywać, jaki jest jego wewnętrzny dialog. Będzie mu to uzewnętrzniać. To wszystko tu na zewnątrz jest odzwierciedleniem. To jest jak lustro. Ja wiem, że bardzo upraszczam, ale generalnie w taki sposób to wygląda. Nawet jeżeli, powiedzmy, ktoś jest w toksycznej relacji I ta osoba druga zachowuje się w jakiś toksyczny, narcystyczny, bardzo destrukcyjny sposób, to osoba, która lubi siebie i siebie szanuje, nie będzie w toksycznym, destrukcyjnym związku bez końca tkwiła. Dlatego, że szanuje siebie na tyle, żeby z tego związku wyjść. Zamiast absolutnie się poświęcać jak ofiara ostateczna. Więc to jest jedna kwestia. Teraz kolejna jakby z tym związana. No tak, dostaję komunikat w takim razie, akceptuję to w końcu, że dostaję taki komunikat, że tak naprawdę widzę, że nie lubię siebie. I co teraz? No tak, praca nad tym, żeby siebie polubić. No nie jest to łatwe, ale wszystkie środki, wszystkie rodzaje terapii, terapii, wszystkie rodzaje osobistej pracy nad sobą, czy to wglądowej, wszelkie możliwe metody, czy wszelkie możliwe nawet informacje, które doprowadzą cię do tego, będą kolejnym takim przystankiem na drodze, krokiem do tego, żeby polubić siebie, żeby pokochać siebie, zaakceptować siebie. Wszystkie te rzeczy są dobre. Jeżeli tylko cię prowadzą krok po kroku, to są dla ciebie dobre. I tutaj nie ma tak, że tylko ta jedna metoda, ta jedna technika, ta jedna droga, ta jedna, nie wiem, nawet organizacja religijna, ten jeden światopogląd, ta jedna filozofia i tak dalej, i tak dalej. Nie. Cokolwiek to jest, co jest dobre dla ciebie, co cię doprowadza do tego, że ty naprawdę zaczynasz e, mieć poczucie własnej wartości. Zaczynasz w końcu kochać siebie. Ta metoda jest dobra dla ciebie. Choćby była dla całego otoczenia wokół szokująca, nie wiem, dziwna, głupia, nieistotna. Jeżeli to jest dobre dla ciebie, to jest dobre dla ciebie. I tak jak mówię, krok po kroku, te drobne kroki To nie jest tak, że nagle się obudzisz i wow, cudownie, czuję się wreszcie wartościowy. Nie, brak poczucia własnej wartości, brak poczucia tego, że jest się wartym, wychodzą. Wychodzą dosłownie jak porami z nas, <laughs> we wszelki możliwy sposób. Coś nas dociśnie, to wyjdzie jak pot z ciała, dosłownie, albo tak wylezie jak wszystkie soki, wyjdzie ten brak poczucia własnej wartości. Ale wychodzi też po to, żeby zobaczyć jeszcze w jakich aspektach. W jakich aspektach nam tego poczucia wartości brakuje. Jak jeszcze możemy głębiej iść w to, żeby w końcu polubić siebie. E, idąc krok dalej w tych refleksjach. Jeżeli nie masz poczucia własnej wartości, jeżeli nie lubisz siebie, to się również boisz siebie, to się również boisz siebie sam. Automatycznie. Jeżeli sam siebie się lękasz, boisz, czujesz się tak niepewny, bo oczywiście boisz się, jak na ciebie ludzie za-, zareagują, to boisz się być sobą nieustannie. I zaczynasz przywdziewać personę. Zaczynasz odgrywać rolę. Zaczynasz patrzeć na innych, co oni robią i dostosowywać się do tego, żeby cię wszyscy polubili. Przykładowo. Albo jeżeli nawet nie dbasz o to, żeby cię wszyscy polubili, chociaż tak na dnie to po prostu bardzo ci na tym zależy, bo czujesz się samotny na przykład, to wtedy na przykład porównujesz się z tymi ludźmi. I tylko patrzysz obsesyjnie, kto jest lepszy, ewentualnie kto gorszy i tak dalej. Czy jednak jesteś lepszy? Bo jak jesteś lepszy, to wtedy tak, to, to wtedy lepiej się czujesz. Tak, na sekundę. Ale kto tak naprawdę i co lepiej się czuje na, na ten moment? A i tak jest niepewne siebie. Twoja persona, twoje ego. To nie jesteś ty. Chcesz być dobry, chcesz poczuć się wartościowy, chcesz być uznany, chcesz być szanowany, chcesz być kochany, ale nie jesteś nawet sobą. Chcesz dawać z siebie to, co najlepsze. Chcesz, żeby ludzie pokochali ciebie jako ciebie, ale ludzie tak naprawdę cię nie znają. Chcesz dać siebie, a jak masz dać siebie, jeżeli nie jesteś sobą? Powiedzmy w związku, prawda?
I dlatego tu jest inny aspekt, dlaczego własne poczucie wartości jest tak istotne. Jeżeli nie masz poczucia własnej wartości, to boisz się być sobą, boisz się pokazać, kim jesteś. Bo nie wierzysz w to, że jesteś wartościowy. Nie wierzysz w to, że taki, jaki jesteś naprawdę, taki możesz być pokochany, zaakceptowany. Więc nigdy nie pokażesz siebie. Jeżeli nie pokażesz siebie, jeżeli tylko jedziesz na swojej personie, na swoim ego, to dziewięćdziesiąt procent twojej energii życiowej idzie w podtrzymywanie tego ego, w pielęgnowanie persony. I później jest, czemu ja jestem taki wyczerpany, czemu ta praca mnie wyczerpuje, czemu w ogóle jakikolwiek kontakt ludzki jest tak wy- wyczerpujący. Czasami właśnie dlatego, jeżeli musisz cały czas grać, a i tak się boisz, że nie będziesz mieć akceptacji i prawdopodobnie jej nie masz, dlatego że ludzie czują, że coś tu jest nie halo, że nie jesteś prawdziwy, no to może być właśnie taka przyczyna. I moim zdaniem, ale tak jak mówię, to są moje refleksje, to są moje wnioski i przemyślenia. E, poczucie własnej wartości i taka wiara w siebie, wiara w swój potencjał, w swoje możliwości jest ważniejsza niż wiara w Boga. Dlaczego mówię tak w taki sposób? E, przede wszystkim dla mnie wiara w Boga, tak jak na dzień dzisiejszy są moje przemyślenia, nie ma znaczenia. Nie odgrywa żadnej roli, jest nieistotna. W jakim sensie? Jeżeli ja, mm, jeżeli dla mnie istnienie Boga jest absolutnie oczywiste, kimkolwiek ten Bóg, czy, czy jako, jakaś forma boska, czy cokolwiek, czy nawet świadomość, jakkolwiek by to nie nazwać, jeżeli dla mnie istnienie tego jest oczywiste, to ja nie muszę w to wierzyć. Ja muszę wierzyć w coś, czego nie jestem pewna, że w ogóle istnieje. Ja nie muszę wierzyć w to, że prąd istnieje. W ogóle nagrywam dzięki temu, że komputer i wszystkie te mechanizmy działają na prąd. Czy jest mi potrzebna wiara w prąd? Po co? Tak samo, jeżeli yy, doświadczasz Boga w taki sposób, jak doświadczasz prądu, czy jakiejś rzeczy, o której jesteś absolutnie pewien, że istnieje, no bo jest częścią twojego życia, to po co ci wiara w to?
Dlatego wiara w Boga nie jest aż tak istotna, ale właśnie dlatego wiara w siebie jest istotniejsza. Jeżeli nie wierzysz w siebie, jeżeli nie wierzysz w to, że jesteś wart czegokolwiek, to wtedy choćby, nie wiem, anioł stróż posłany przez tego Boga przyszedł do ciebie i tobą potrząsał, no kurczę, co ja mam zrobić, żebyś ty uwierzył, że jesteś wart, to to jest też daremne. Jak nie wierzysz w siebie, nie wierzysz w to, że jesteś wartościowy i że to jest twoje prawo nadane ci przez samo to, że się urodziłeś, to co ci wtedy Bóg pomoże? Ty w ogóle odrzucisz pomoc kogokolwiek, odrzucisz pomoc Boga, bo się nie uznasz za wartościowego. Więc to są takie implikacje braku poczucia własnej wartości, braku wiary w siebie. Dlatego mówię, że ja nie potrzebuję wiary w Boga. Tak jak nie potrzebuję, nie potrzebuję wiary w prąd, w istnienie prądu, prawda? Ale potrzebuję wiary w siebie. Jeżeli na przykład ja chcę pracować nad sobą, ja chcę pracować nad poczuciem własnej wartości, ja chcę pracować nad swoim potencjałem, nad odkrywaniem tego potencjału, to przede wszystkim tutaj jest mi potrzebna wiara. Bo ja muszę uwierzyć w coś w sobie, czego jeszcze nie doświadczyłam. Muszę założyć z góry, że ja coś takiego jak potencjał mam. I teraz ja zaczynam to odkrywać. Ja muszę założyć, że ja jestem tego warta. Ponieważ jestem warta, to mam ten potencjał. I pytanie nie jest, czy ten potencjał jest większy czy mniejszy od potencjałów innych ludzi, czy to jest lepsze czy gorsze. Nie. Jeżeli jesteś sobą, to wtedy nikt nie jest lepszy czy gorszy od ciebie. Bo nie ma takiego drugiego jak ty. Jesteś unikalny. Nie masz rywala. Jak jesteś sobą, to nie masz rywala.
I to takie refleksje na dziś. Także życzę wszystkim odkrywania siebie, życzę wszystkim przede wszystkim wiary w to, że, je, że jest co odkrywać. A u każdego jest co odkrywać. Każdy ma potencjał. I życzę wszystkim na tyle odwagi, żeby się za to zabrali, jeżeli tego jeszcze nie zrobili. Kroczek po kroczku. Bo warto. Warto być sobą. I jak patrzycie na świat i mówicie, że tyle, tylu fałszywych ludzi, że trzeba tak odgrywać i tak dalej, no dlaczego? Dlatego, że ludzie się boją być sobą. Z jednej strony czują, że nie ma większej wartości niż być sobą i bardzo tego pragną, a z drugiej strony nie mają odwagi. Dlatego zachęcam, żeby się wreszcie odważyć. No, może ktoś w końcu będzie pierwszy, a tak naprawdę jak ty zaczniesz od siebie, to będziesz ten pierwszy. Nie ma takiego drugiego jak ty. I dlatego warto. Dziękuję bardzo.